Cześć, z tej strony Mateusz. Można powiedzieć, że dzisiejszy film nagrywam po kilkuletniej obserwacji, czy to komentarzy pod moimi filmami, czy to po prostu normalnego życia. Chodzi o taki nieoderwalny element, jeśli chodzi o korzystanie z iPhone'a, a raczej samego iOS-a. A mianowicie chodzi o wymuszanie zamykania bądź zamykanie aplikacji działających w tle. Czy warto to robić? Odpowiedź krótka brzmi nie. Zdecydowanie nie warto tego robić i już Wam mówię, dlaczego tak jest. Dlaczego tak się dzieje, już Wam mówię, ale żeby nie było, że jestem gołosłowny i biorę te wszystkie informacje z sufitu, powiem Wam, na czym się wzorowałem. Jednym z przypadków jest mailowanie Craiga Federiciego, czyli osoby odpowiedzialnej m.in. za iOS-a i macOS w Apple, z klientem po prostu, który zapytał, czy ma sens w ogóle wyłączanie aplikacji na iOSie. On jednoznacznie powiedział i stanowczo, że nie ma to sensu. Natomiast drugą osobą, którą się posłużyłem, można powiedzieć, że jest szanowany, związany z Apple dziennikarz John Gruber, który po prostu ostatnio nawet wytłumaczył to, dlaczego tak się dzieje. Program po wyjściu idzie tak naprawdę do pamięci RAM i tam sobie grzecznie siedzi i czeka, nie wchodząc w ogóle w konflikt jakby z baterią, nie zużywając jej, na ponowne jego uruchomienie. Natomiast w momencie, w którym Wy wyłączacie tę aplikację, po czym ją włączacie, to muszą po prostu zostać wykonane pewne czynności, które właśnie forsują jakby tą baterię, ze względu na to, że procesor jest bardziej obciążony, aniżeli po prostu telefon miałby przetransportować ten program z RAMu, żebyśmy go sobie odpalili. Zresztą dodatkową zaletą wczytywania programu właśnie z RAMu, czyli zostawienie go w tym multitaskingu, jest to, że te wszystkie funkcje, grafiki, animacje, cokolwiek tam mieliśmy odpalone, to tak naprawdę od razu się wczytuje. Jest o wiele ten proces szybszy, aniżeli to, aby cały program musiał się od nowa, od zera tak naprawdę wczytać dla nas. Jak możecie sobie na przykład przypomnieć taką sytuację, a raczej taki film, w którym się porównuje na przykład najnowszego iPhone'a do najnowszego Samsunga, jak tam jest z otwieraniem właśnie aplikacji. iPhone tak naprawdę po powtórnym otwieraniu aplikacji wszystkie aplikacje otwiera z RAMu, natomiast Samsung na przykład, jeśli chodzi o Androida, często zamyka te aplikacje i musi je od zera wczytać. Także jeśli jesteście w stanie się odzwyczaić, wiem, że to jest trudne, po niektórych znajomych to zresztą widzę, którym wielokrotnie tłumaczyłem to, że to jest bez sensu po prostu zamykanie tych aplikacji, bo nie ratują tak naprawdę baterii, tylko jeszcze ją obniżają. Więc jeśli uda Wam się to zrobić, to naprawdę będzie bardzo dobrze, chociaż z drugiej strony też trzeba powiedzieć, że nie liczyłbym raczej na jakieś spektakularne wyniki, jeśli chodzi o osiągi baterii. Tutaj nie będzie tak, że będziecie mieć teraz 50% więcej naładowanego telefonu. Takiego czegoś na pewno nie możecie się spodziewać, ale stosując tutaj jakąś większą skalę, na przykład w skali roku, będziecie na pewno w stanie zaoszczędzić trochę procent. To tyle ode mnie, tyle jeśli chodzi o obalenie mitu, można powiedzieć, jednego z najbardziej popularnych, jeśli chodzi o iOS-a. Czy to właśnie zamykanie aplikacji pomaga? Definitywnie Wam mówię nie, a wręcz może obniżać nawet ten poziom naładowania. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach pod filmem. Ode mnie to na tyle. Do zobaczenia, cześć!